Mieszkasz? Czy chyba z Poznania, czy z Torunia? Z Torunia.
Torunia.
A. Toruńskie dziecko.
A Toruń. Ja lubię Toruń, kurwa. Nie wiem czemu.
No ja też. Ja tam byłem przecież tego, jak byłem na szkoleniu, no to...
NSR.
No, to... <laughs> To ten, no serio, myślałem, że ten dworzec wasz to większy jest, nie?
Ale ten, bo my mamy tam trzy dworce, nie? W Toruniu. Więc to jest, tam byłeś w tym miejskim pewnie, on jest.
Nie, ja byłem największy. To w chuj mały.
Ale tam za mostem byłeś?
No.
A to nie wiem. Ale w Polsce w ogóle dworce są, kurwa, na poziomie piaskownicy.
Ej, żeż kurwa. Co to za drzwiery jakieś lewe?
ZW na chwilę.
Co za skurwysyńskie drzwiery, no. Ha, ale ten bohater mnie rozpierdala, w żyłę sobie daje. W sobie... W żylusie daje. Nie, czoko.
Mhm. A właśnie, z tego co na stronie wyczytałem, to jest tak, że po prostu samochód cię potrącił.
W symodzie?
Tak.
Samochód mnie potrącił. No to kurwa zajebista perspektywa, się cieszę. Skacz do góry, kurwa. Potrącił mnie samochód. Aha, czy jak potrącił mnie samochód, to wszystko kurwa jasne, nie?
Mhm.
No. O kurwa. To kurwa iść. Ja pierdolę. Kurwa, co tu się dzieje?
Jest.
Kurwa, weź mnie strasz, myślałem, że to w grze. Chcesz, żebym zawału dostał?
A co ty grasz, kurwa?
Nie, chujem kręcę, kurwa, no.
Nie, ale w co grasz?
No w Playboya 3D.
Ty tak się, kurwa, przestraszyłeś?
No nie, bo ty tam coś kurwa na... Kurwa, znowu mi się drzwi zamknęły. No ja pierdolę, jakieś kurwa drzwi na ten... Na skrypty rumuńskie. Kurwa, ty tam coś napierdalasz głową ten... Bo coś tam, jakąś blachę i myślałem, że chodzę po jakimś kurwa ten, coś się wygina jakaś blacha czy coś. Czy jakiś potwór chodzi w tej wentylacji.
Kurwa, to w co ty grasz?
No o kurwa.
Mm.
To dzwoni do mnie. Jakiś chuj do mnie dzwoni.
No w Cry of Fear, no.
No. No zaraz ten. <clears throat> Coś będę miał. Wczoraj na dwójkę mam teraz. Ściągnąłem. Podobno fajna jest. Fajny.
W co ty tam masz?
Risen dwójka to co od twórców Gothica, nie?
W dwójkę nie grałem, ale jedynka była fajna.
No.
Tylko strasznie krótka.
Mi się jedynka tak za bardzo jakoś... Nie wiem, podobała mi się, nie? Ale jakoś nie potrafiłem przy niej za długo usiedzieć.
Mi tylko nie pasowało to, że masz jedynie te dwie frakcje. Nawet w Gothicu były trzy.
Dwie? A nie trzy tam były? Bo ci na bagnie byli, kurwa, byli... Byli ci w mieście i tam ci magowie, nie?
No, ale w Risen miałeś ten klasztor i jeszcze chyba tych najemników, czy coś takiego.
No i na bagnach najemników i w mieście tych strażników miałeś.
No, tylko dwie frakcje.
Trzy. Bagna, klasztor i miasto.
W czym?
W Risenie jedynce.
W Risen?
Bo w tym klasztorze byli ci magowie.
Ale klasztor to byli ci wojownicy w mieście i ten. I magowie. To były dwie w jednym wrzucone.
No w sumie tak, no tylko, że tam to byli magowie, a w mieście to byli tacy, wiesz.
Tylko miałeś po prostu, jeżeli chciałeś zostać magiem, to musiałeś się bardziej postarać, bo musiałeś do tego klasztoru sam się dostać przez list polecający. A jak szedłeś do miasta, to od razu byłeś, że jesteś na tego. Z łapanki ci biorą i wtedy musiałeś zostać wojownikiem. Nie miałeś wyboru, czy chcesz magiem.
A ja?
Bo jak szedłeś przez list polecający, to mogłeś zostać albo magiem, albo wojownikiem.
Ja nie, ja...
Sam mogłeś wybrać.
Aha, nie, bo...
A tak jak cię złapali ci strażnicy w mieście, to od razu leciałeś na tego, do klasztoru. Na wojownika.
No bo ja ten, ja nie, bo można się było tam dostać do miasta poprzez list chyba polecający, to wtedy do miasta musisz się tam tyłem dostać, nie? Tam zapłacić te 100 sztuk złota i tam pomóc, nie?
Mhm. No tak.
Tam temu jednemu tam kolesiowi, już nie pamiętam ich nazw.
No.
Ale to jest dobra gra, nie? W sumie, bo trójka była fajna, nie? W ogóle muzyka była świetna, grafika też była ładna, tylko no zrypali to, że było tak... No, była taka surowa ta gra, nie?
Mhm.
Mieli czasu, a Risen no świetnie wyszedł. Czwórka to była do dupy, no ale to nie oni robili.
No tylko że Risen z kolei o wiele mniej obszerny niż na przykład Gothic Trójka.
No, ale to było właśnie, to było chyba najlepsze, co mogło być w Gothicu Trójce, ten świat ogromny, nie?
No ja to zawsze lubiłem tam po pustyni łazić.
No, pustynia była najlepsza.
Pustynia mi się najbardziej podoba.
No, muzyka taka.
I muzyka fajna, i w ogóle te potworki ciekawe.
No, muzyka była świetna. Pustynia była najlepsza. Potem też lubiłem ten Nordmar, ale tam było trudno, nie?
Mhm.
Tam pełno tych tam jakichś.
No nie lubiłem, bo ten... Za dużo tych wilków było, a ta gra była pod tym względem zbugowana, że jak cię zaatakowały dwa wilki, to nawet nie zdążyłeś mieczem machnąć.
No.
<laughs> Tak jak w Gotyku.
No, no mówimy o Gothicu.
A to w Gotyku?
<laughs> Beliar w temacie widzę.
No.
Nie, bo ja poszedłem ten. Z tym gadać, z lokatorem.
Już jak już się raz dorwie, nie, to potem z tego nie wyjdziesz.
Tam taki motyw.
Kurwa, znowu mnie łóżko atakuje.
Tam był w ogóle taki motyw, że jak szedłeś do tego pierwszego obozu,